Dziś na multi do Food tęczowy challenge. Nasze dziewczyny będą jeść różne smakołyki, a wy będziecie się temu przyglądać. To będzie świetna zabawa pełna emocji. Wow, jak dużo kolorowych pączków. Dlaczego ty dostajesz kolorowe pączki, a ja kolorowe brokuły? To niesprawiedliwe. Mnie to nie przeszkadza.
Oh my God.
Właśnie wpadłam na świetny pomysł, jak pochłonąć wszystkie pączki naraz. Cóż za zapach. Dzięki temu mogę zjeść wszystkie pączki i się nie pobrudzić. Będzie pysznie, a moje ręce będą czyste. No to co, zaczynamy? Co za prędkość. Pączki muszą być naprawdę dobre. Jeszcze jak! Nawet nie sądziłam, że mogą być aż tak dobre. Hop! Mnie też udało się złapać mały kawałek. Super! Szkoda, że teraz będziesz musiała zjeść całą masę paskudnych brokułów. Nie zamierzam ich jeść. Zamierzam zrobić z nich smoothie. Można je wypić o wiele szybciej niż żuć brokuły. Zaraz zrobię coś fajnego. Ale niesamowite kolory. Rewelacja! Mam nadzieję, że smakuje równie dobrze. Ojej! Fu! To jest obrzydliwe! Nigdy w życiu nie jadłam czegoś gorszego. Ochyda! Powinnaś zobaczyć swój kolorowy język. Bardzo zabawne. Bla, bla, bla. Ile tu jest frytek! A ja mam pyszny deser, rogaliki z nutellą. Nie mogę się doczekać, aż spróbuję tych pyszności. Jaki mięciutki i aromatyczny. Mmm.
Awesome!
Dobre, ale za mało nutelli, potrzebuję więcej.
Yeah!
Wow, jak zamierzasz tyle zjeść? Z łatwością. Spójrzcie wszyscy na mój miecz z nutelli. Można go nie tylko zjeść, ale także użyć, aby kogoś załatwić. A ja! O wow, to jest tęczowy miecz! Raczej był, a teraz trzeba go zjeść.
Hmm.
Jakie pyszności! Jest nawet kawałek dla mnie do spróbowania.
Mmm, yummy.
Lepiej szybko zajmij się swoimi frytkami. Tak, najwyższy czas.
Yummy.
Mmm, jakie dobre! Ja też nie miałabym nic przeciwko frytkom. I mam pomysł, jak je zdobyć. Pomoże mi w tym rękawica Infinity. Co się dzieje? Teraz jestem tylko ja i frytki. Chciałabym, aby było do nich więcej sosów. Rękawico, znowu musisz mi pomóc. No teraz jest idealnie. To najlepszy obiad, jaki mogłam sobie wyobrazić.
Yeah!
Rewelacja.
Mmm, yummy.
No to co? Nadszedł czas na kolejną rundę. Co tym razem dostałam? Stój! Ja sprawdzę pierwsza. Wow, nigdy wcześniej nie widziałam takich kolorowych cieni do powiek.
Cool! What? Hmm.
Tak ładnie pachną. Są jadalne.
Yummy.
Oszalała. Je kosmetyki. To nie są kosmetyki. Nie są prawdziwe. W rzeczywistości są pyszne. Ojej, Kate, pasuje ci. Po prostu jesteś o mnie zazdrosna, bo ja dostałam smaczną paletkę, a ty nic. Jakie to jest pyszne. Tak, tak, na pewno jestem zazdrosna. Zawsze chciałam wyglądać jak klaun.
What?
Wolę być klaunem, który je smakołyki niż tobą, ale bez smakołyków.
Cool!
No to co, Wendy, jesteś gotowa na rozczarowanie? No to do dzieła. I co ma być złego w szczotce do włosów? No dobra, nie można jej zjeść, ale i tak się przyda. Mogę jej używać do rozczesywania moich niesamowitych włosów. Wow, ja też muszę się nią uczesać. Daj mi to szybko.
Awesome!
Haha, masz teraz odpowiednią fryzurę. Kurczę, to wcale nie jest śmieszne. Teraz naprawdę wyglądam jak klaun.
Hmm.
Kaktus? Co mam z nim zrobić? Ty zjesz kaktusa, a ja całą masę dojrzałych owoców. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Pomyślałam o tym samym. Po co ci sokowirówka? Kto w ogóle robi sok z kaktusa? A z kolei z owoców można przyrządzić pyszne smoothie.
Oh my god.
Kurczę, przez ten durny koszyk wyglądam głupio. I nie chodzi o koszyk. Mój kaktus jest taki kłujący. Chyba będę musiała użyć kuchennych szczypiec. No to co, Kate? Sprawdzimy, czyj sok będzie lepszy. Oczywiście, że mój. Co tu sprawdzać? Zaczynamy!
All right, all right, all right.
Sok to tylko pierwszy krok. Teraz musimy go szybko wypić. Jest pyszny!
Oh my god.
Hurra, ja już wypiłam. Czyli obydwie wygrałyśmy. Gratuluję zwycięstwa. Ciekawe, gdzie są nasze nagrody?
Oh my god.
Wow, uwielbiam takie prezenty. Co za stylowe kapelusze. Mój jest troszeczkę kłujący. Myślisz, że to zabawne? Zaraz ci pokażę. O nie, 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 proszę! Tym razem ja pierwsza podniosę klosz. Jakiś przycisk? To musi być związane z czymś pysznym. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Wow, jaka wielka wata cukrowa! Uwielbiam watę cukrową. Palce lizać. Zgadzam się, wata cukrowa zawsze smakuje rewelacyjnie. Pyszności. I to nie jest tylko wata cukrowa. W środku ma kolorowego lizaka. Tylko jakoś dziwnie smakuje. Chyba coś jest w środku. Tak! Cała masa małych lizaków, ale mam dziś szczęście.
Awesome!
Pyszności. Wendy, na co czekasz? Nadszedł czas, żeby podnieść pokrywkę. Co? Ser? Kate ma mnóstwo smakołyków, a ja mam tylko ser?
Okay.
Dobra, chyba będę musiała zostać myszą. A tak w ogóle to ten ser nie jest taki zły.
Okay.
Nawet mi smakuje. Wendy, co się z tobą dzieje? Co masz na twarzy? Ja? A co tam mam? Wydaje mi się, że ser źle na ciebie wpływa. A mi coraz bardziej smakuje.
What's the matter with you?
Ojej, nie wiedziałam, że ser ma takie działanie. Chociaż teraz o wiele bardziej lubię Wendy. Zrobiła się taka słodka. Aby nie przegapić kolejnych równie ciekawych, smacznych i kolorowych challenge'y, subskrybujcie kanał multi do Food. Z nami zawsze będziecie w dobrym nastroju.